Mikołaj Obieżyświat. Odcinek 65. Rejon Jeziora Garda i Dolomity Brenta to raj dla miłośników via ferrat. Jest ich tu mnóstwo. Pięknych widokowo, łatwiejszych i trudniejszych. W tym odcinku wybierzemy się na trzy. W masywie Brenta i Adamella. Wjeżdżamy gondolką na znaną przełęcz Groste w masywie Dolomitów Brenta. To miejsce dobrze znane narciarzom, ale też punkt startu w jedną z najpiękniejszych ferrat świata – Bocchette. Dziś jednak wybieramy się na łatwą, jednodniową wycieczkę. Idziemy na ferratę Sentiero Gustavo e Natale Vidi. Choć to nie najpiękniejszy zakątek tego masywu, to widoki są i tak oszałamiająco piękne. Zakładamy sprzęt. Choć ta ferrata jest banalnie prosta, obok wiąże się liną grupa z przewodnikiem. To stary przewodnicki numer. Co prawda lotna asekuracja jest tu zupełnie zbędna, ale pozwala mieć grupę pod kontrolą. Niech teraz spróbują rozbić się na zdjęcia. Mamy zaledwie 200-300 metrów podejścia. Łatwo zdobywamy wysokość, a widoki z każdym metrem są coraz piękniejsze. Wchodzimy na grań, gdzie pojawiają się pierwsze ubezpieczenia. Powiedzmy sobie szczerze, jest tu banalnie łatwo, a w letnich warunkach te ubezpieczenia są raczej przesadą. W oku kręcą się chmary jakichś krukowatych ptaszydeł. Wzdłuż grani głównej masywu wiedzie wspomniana wieloetapowa ferrata Bocchette, ale żeby ją przejść, trzeba kilku dni i noclegów w schroniskach. Miejsca rezerwować trzeba miesiąc wcześniej. No cóż, może w przyszłym roku. Dziś podziwiamy tylko skalne baszty z daleka. Tymczasem przed końcem wspinaczki mamy kilka ubezpieczeń. Osiągamy maksymalną dziś wysokość i rozpoczynamy trawers nad urwiskiem. Ścieżka prowadzi momentami bardzo blisko krawędzi, ale nie jest trudna. Wreszcie pojawiają się stalowe poręczówki, chociaż trudność szlaku właściwie nie wzrosła.
Ta trudność wyceniana jest na A do B. Powiedzmy sobie szczerze, w zasadzie jest to zwykły szlak górski. Być może po deszczu albo w lipcu, kiedy jest jeszcze trochę śniegu, przydadzą się te ubezpieczenia, ale teraz głównie dodają pikanterii. Jedynie prawdziwym ferratowym elementem jest tu kilka drabin, ale też są zupełnie banalne. Forma urozmaicenia bardziej niż coś z realnej potrzeby. I tak właśnie należy traktować tą ferratę. Jako odprężający spacer albo coś na pierwsze spotkanie z tym rodzajem szlaków. Małe podejście, bliskość wyciągu, piękne widoki, wszystko to sprawia, że jest tu sporo ludzi. O, i znowu spotkany już raz przez nas pociąg. Czas na odpoczynek i to w jakim miejscu? Ta ławeczka to wręcz symbol tego szlaku. Jest połowa sierpnia, niezbyt wysoko, ale po zachodniej stronie grani zachowały się jeszcze spore łaty śniegu. Ubezpieczenia się skończyły. Pozostaje jeszcze strawersować dalej do skrzyżowania szlaków i zejścia. Na swojego rodzaju ostrodze, porośniętej zieloną trawką i ogrzanej ciepłym słoneczkiem, wszyscy robią sobie przerwę, żeby poleżeć w cieple. Schodzimy do zatłoczonej pośredniej stacji gondoli. Nie ma sensu podchodzić na Grostę. I tak kończymy ten przyjemny spacer górski. ArtPinistico to już ferrata z prawdziwego zdarzenia. Leży co prawda w masywie Brenta, ale właściwie na jego przedgórzu, u jego południowego krańca. Nie znajdziemy tu pięknych panoram, ale ma inne zalety. Fajną wspinaczkę, mało ludzi i jeszcze jedno takie coś. Jej trudność to B na C, czyli raczej łatwa niż trudna, ale już na pewno nie spacer. Zwłaszcza ścianka na początku jest pionowa i dostarcza fajnej, ferratowej zabawy. Autorzy drogi postanowili, jak wskazuje nazwa, połączyć ferratę z galerią sztuki. Stąd co rusz napotykamy tu rzeźby i instalacje artystyczne.
Te schody są z pewnością starsze niż sama ferrata. Sporo tu trawersów, a trasa częściowo jest schowana za krzakami. W gorące dni może to być nawet zaletą. Droga pnie się za okosami na stok. Łącznie mamy do podejścia nieco ponad 200 metrów. Dochodzimy do głównej tutaj atrakcji. Całkiem długiego mostu, tak zwanego tybetańskiego. Ten nie jest jakoś przesadnie stabilny i może dostarczyć pewnych emocji. Konstrukcja ta jest późniejszą modyfikacją oryginalnej ferraty, więc jeśli komuś nogi zmiękną, może se pójść dookoła oryginalną ścieżką. No ale po co tracić dobrą zabawę? Wspinamy się jeszcze trochę wyżej, pośród różnych rzeźb. Widok jakiś jest, ale w dole dominują raczej składy budowlane i hurtownie spożywcze. Pomału osiągamy najwyższy punkt. Ferrata jest fajna ze względu na ciekawą wspinaczkę. Ale wszystkie te rzeźby to w sumie dość oryginalny pomysł. I na pewno nie przeszkadzają. Na zejściu jest też kilka trudniejszych momentów, ale nic, co sprawiłoby większy kłopot normalnemu, w miarę sprawnemu człowiekowi. Przechodzimy tu nawet pod całym światem. Oby tylko nie spadł nam na głowy. Ostatnie kroki i... Nie jest to może najciekawsza ferrata regionu, ale przyjeżdżając przy okazji, czemu nie? Trochę odpoczynku nad wodą i możemy ruszyć na kolejną wycieczkę. Pierwsza omawiana ferrata była niezwykle łatwa. Ale teraz wybieramy się na jeszcze łatwiejszą. Wjeżdżamy na masyw naprzeciwko Dolomitów Brenta. Adamella. Najwyższe jego szczyty przekraczają 3500, ale my przejdziemy się tylko jego skrajem. Początek szlaku figuruje w przewodnikach jako via ferrata.
Za nami widać turnie Dolomitów Brenta, a przed nami wspinaczka na Monte Zeledria. Nasz szlak to via ferrata Sentiero Bosetto. O trudności A, czyli bez żadnych trudności. Są tu liny i drabiny, ale nie braliśmy nawet sprzętu. Może tylko przy oblodzeniu by się przydał. Podziwiając widoki, dość szybko docieramy na szczyt. Nie jest to jakaś ważna góra, od lokalna kulminacja w bocznej grani. Nasza, nazwijmy to ferrata, ciągnie się dalej. Całość przypomina wycieczkę po naszych Tatrach. I to raczej zachodnich. Widoki, podobnie zresztą jak w Tatrach, są przepiękne. Tutaj zresztą ładniejsze, bo dookoła widać szczyty pokryte śniegiem i turnie, jakich w Polsce nie zobaczymy. Szybko odkrywamy też inne różnice. Po pierwsze, jest tu znacznie mniej ludzi. Choć włoskie wakacje w pełni. Parking i gondola były puste. Po drugie, ochrona przyrody nie jest tak ścisła. I turyści zupełnie otwarcie biwakują i kąpią się w górskich stawach.
Nie, bo będziemy musieli podchodzić, bez sensu. Zatrzymamy się tu.
I co, nikt nie wziął?
Zbiór jagód chyba też nie jest zakazany, bo po górskich jagodnikach krążą ludzie z plastikowymi wiaderkami. W takim razie i ja zażyję sobie kąpieli. Kontynuujemy zejście pośród licznych tu stawów i pięknej przyrody. Ścieżka jest oznaczona w terenie, ale na mapie nie jest to nawet szlak turystyczny. Docieramy wreszcie do jednego z największych tu, łatwo dostępnego z przełęczy na dole, stawu Malghetto. Poziom wody jest niski, wreszcie jest tu pełno ludzi. Ale oni nie przyszli tu na górską wędrówkę. Oni są tu po prostu na pikniku. Jedzą lody, piją kawę, grają na kocach w karty. Dzieci pluskają się w strumieniu. Nic dziwnego, jest tu przyjemne 25 stopni, a nie 35 jak na dole. Także wczasowicze tu pouciekali. Nam zostało jeszcze na koniec podejście do wyciągu. No i w ten sposób jest to już koniec.